No hej, cześć, witajcie, z tej strony I G M Play i znowu w Terrarii. Jak widzicie, dobudowałem sobie domek dla pani lekarki, nie wiem, pielęgniarka Emilii. Yy, nie będę robił jeszcze więcej takich domków. I dzisiaj yy, poza odcinkiem były przygotowania. Przygotowania do czego? No, różne rzeczy. Zrobiłem sobie lepszy kilof złoty i, i znalazłem, pamiętacie ten demonit? Nie mogłem go wykopać, a w ogóle zobaczcie, mam dwa w stale, sobie znalazłem, niom, niom. Yy, I mogę z niego zrobić sztabeczki. Tylko gdzie są te sztabeczki? Tu są sztabeczki, zobaczcie. Sztabeczki. Sześć sztabeczek. Szkoda, że tylko sześć sztabeczek. Myślę, że da się z tego zrobić coś więcej. Zobaczcie, w ogóle to corruption jest ogromne. Jeszcze całego nie zwiedziłem. I tutaj to coś też jest duże. Tutaj kopałem się po złoto, żeby mieć właśnie na lepszy kilof. Tutaj jeszcze yy, nie wiem co jest. Ale wiem jedno. Yy, mam jeszcze złoto. I z niego mogę zrobić sobie takie coś. Złota korona. Nie służy to chyba do niczego. Nie wiem. Mogę sobie spróbować jeszcze raz zrobić lepszy miecz, ale nie wiem, czy mi się opłaca. No to się opłacałoby się, ale ja na razie zostanę przy tym tungstenowym. Muszę sobie władować parę rzeczy do skrzynki. Jak złota rybka, po co mi złota rybka? Trochę różnych śmieciuszków, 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 śmieciuszków. Akurat to sobie zostawię, ametyst mi niepotrzebny są. Tutaj widzicie trochę sztabeczek. Mamy dwadzieścia jeden tungstenu. Co ciekawe, co zrobić. Co, ciekawe, co zrobimy z tego tungstenu. Z tungstenu mógłbym sobie zrobić jeszcze hełmik. Ale po co w sumie? Bo mam złoty. Cztery defensywy. Ten też ma w sumie cztery defensywy, więc myślę, że na razie... Dobra. To nie ma to sensu, bo to i tak będzie tyle samo defensywy. Muszę sobie zrobić... Dobra, zrobimy to. Zobaczmy, bo pan guide pokazuje mi różne rzeczy, co mogę z czego zrobić. Tamtą złotą koronę chcę zrobić, tylko do niej potrzebny był ruby. Yy, ruby, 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 mam złotą koronę. I panie guide, pokazuj mi, co mogę z niej zrobić, bo jest materiał, czyli mogę z niej zrobić.
Aha. Żel. I będę miał slime crowna. Okej. Przyda się. W końcu będę mógł użyć mojego szybkiego muszkietu, dużej ilości żyćka. Nie wiem, czy da się... Da się mieć więcej niż dwieście? Myślę, że... Nie no. Chyba się da. Nie wiem, trzeba będzie znaleźć więcej life crystali, żeby się o tym przekonać. Yy, idę właśnie sobie tutaj w, w stronę... Yy, moja lampka przelatuje przez ścianę. Dobrze, i tutaj zobaczcie, co, tam, co tu się dzieje. Właśnie przez tą małą fioletową pypcie. Jak się dzieje, zobaczcie, teraz mogę chyba sobie się pośpieszę. To ona może będzie... Tak, przetnie mi tą górę. Jak się pośpieszę. Nie, nie pośpieszyłem się. Ale normalnie to ona może rozświetlać mi górę od środka i wtedy to fajnie wygląda. Udało mi się też zrobić, zdobyć kompas. Nie wiem, po co mi kompas, na co mi kompas i lepszy, to lepsze coś do double jumpa. Dzięki czemu mam, jestem szybszy, mam movement speeda lepszego. Yy... Za późno kliknąłem double jumpa. Już miałem się wyratować. Dobra, trzeba uważać, jak się tam schodzi. I, i... Chyba zbieram sobie drewno. Nie wiem, bo to chyba trochę trzeba było drewna, bo chcę zrobić więcej domków dla większej ilości nypcetów. I bombę sobie wezmę. Yy... Jedziemy sobie kopać drewno. W ogóle ostatnio yy, pisaliście mi w komentarzach, żebym robił dłuższe filmy. Myślę, że będą dłuższe, tak jak ten, troszeczkę. Ale nie obiecuję. Niektóre będą rzeczywiście takie no, niezbyt długie, ale postaram się naprawdę, żeby... O, czekajcie, coś dropnął. Coś dostałem z drzewa. Zaraz zobaczę, tylko wykopię sobie to jeszcze jedno. Widzicie? Living Wood Wand. Mm. O, stawiam drewno. Ale to mi zabiera to drewno. Nie, to jest... To jest mi niepotrzebne. Dobrze. Mamy osiemdziesiąt pięć drewienka, tam wiewiórka. W ogóle tutaj ten biom, Glowing Mushroom, tam się, się tak nazywa. Eee, bo zobaczcie, co tutaj ominąłem. Ominąłem tego Life Crystala i chyba się dowiemy, czy da się mieć więcej H P niż dwieście. Da się mieć więcej H P niż dwieście. Przyjdę tutaj dorobić sobie jeszcze strzał lepszych.
U. Ej, czekajcie, a co to za? To, co, to, to, co? O, mogę sobie zrobić lepsze pociski. dziewięć, siedem. Tak, lepsze pociski do mojego muszkietu będą jeszcze lepsze. Mam ich dziewięćdziesiąt jeden. Yy, zrobiłem sobie jeszcze domek, jeden domek tutaj dla kolejnego N P C-ta. I co tam trzeba było mieć? Trzeba było mieć to, woodwalle. Zrobię sobie ich ciupkę. Trzeba było mieć krzesło i stolik. I jeszcze pochodnia, ale pochodnie mam już przy sobie. Czyli mamy wszystko, co jest potrzebne. Nie, jeszcze co... Dobra, mogę sobie zrobić dwie wooden platformy. Yy, bo to się fajnie przydaje tutaj, zobaczcie, mogę sobie rozkopać podłogę. Raz, dwa, trzy, cztery, to dziwne. Yy, ale zobaczcie, teraz sobie zrobię hop, hop, hop. I robimy sobie dalej domek pod ziemią, tak jak tamten. Będziemy robić podobnie jak tamten. Domek dla tamtego pana Christiana. Yy, yy. Zobaczmy, czy to jest dobra głębokość. Yy, czy może nie zrobić go wyższego? Dobra, starczy. Taki domek jest dobry. Teraz musimy mu zrobić ściany, yy, podłogę. Yy, chcecie to... Yy, o, trochę nawet większy domek wyszedł niż tamten, ale chyba nie, to nie przeszkadza. Yy, I robimy ściany. O, proszę bardzo, ściany. Starczy ścian. Starczy, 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 starczy. Starczyło na styk. Nie. Jednej zabrakło. Jednej, czekajcie, czy to starczy? Dobra, starczy, będę miał dziurę. Później to poprawię. Tutaj, tutaj i tutaj. I czekamy na kolejnego pana, aż przyjdzie. Jeden, naprawdę jednego mi zabrakło. Nie chcę się tam zarabiać, tak czy inaczej nie mogę tego zrobić tutaj. Okej, mogę sobie zobaczyć co tutaj. Yy, idziemy sobie może... Gdzie może sobie pójdziemy? Do Corruption. Yy, do Corruption chcę pójść. Zobaczyć. Czekajcie, bo tam do tego mam Gold Crowna i tam pokazywało mi, yy, u tego pana Bretta, że potrzebna jest mi jeszcze żel ze slime'ów. A ja chyba żelu mam trochę tutaj. Tak mi się wydaje. Czy mam tu jaki, czy mam tu żel, czy mam tu żel, czy mam tu żel, coś stało z moim żelem, gdzie mam żel?
Gdzie jest żel? Nie mam żelu? Nie mam żelu, naprawdę? Zawsze miałem go tak sporo. U! Przeszedł Under. Dzień dobry, Under. Co ty chcesz? Co to jest? Mini Shark, Forest Pylon, Flintlocka i muszkietbole, tak, muszkietbole. Dobrze, robię, kupuję u ciebie tego dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, bo to jest fajne, ja to chcę. Ja ci za to ci sprzedam. Tak. Mamy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć muszkietboli. Czekajcie, mogę coś u ciebie sprzedać, bo chcę coś u ciebie sprzedać, bo chcę kupić, nie wiem, to albo to. To jest kozackie, to jest kozackie chyba. Czekaj, dwadzieścia dziewięć. Tak, mogę u ciebie sprzedać tungsten, dobra. Czym tungsten? Czym ten tungsten? Czym ten tungsten? Ja mam trochę tego. Nie wiem. Się jeszcze zobaczę. Demonitu ciebie nie sprzedam, bo demonit ważny. Yy, roby mogę ci sprzedać. Masz tu troszeczkę... Troszeczkę ci ich sprzedam, okej? Proszę pana. osiem silvera za to dostanę. To jest ważne, to ja to chcę, ja to chcę. Tylko nie wiem, co jeszcze mogę ci sprzedać. Dart trapa, bo mi niepotrzebny. Złoto już mam tyle, ile potrzebowałem. Jedna sztuka baterii, no to o, ja mam żel. Mam żel, jednak mam żel. Dobrze. Goldcana ci nie sprzedam, bo to potrzebne. Shurikeny sobie bierz, ja to bierz, to ja tego nie chcę. Jeden demonit, jeden demonit, tak jeden demonit ci dam, jeden demonit. Więcej ci nie dam. Jeden tungsten. Jeden lead. Tak, masz tutaj, będziesz miał trochę niepotrzebnych rzeczy. Niepotrzebne mi są żołędzie. I te jakieś nasionka. Mam za to i tak czy inaczej tego mało. Myślę, że trzeba będzie zapolować na coś. Yy. Dobra, tak czy inaczej mamy żel, mamy wszystko. Idziemy po yy, do Corruption. Bo tam trzeba było użyć tego Demon Altaru. Demon Altary są o właśnie tutaj, zobaczcie. Tu jest jeden Demon Altar. I z Demon, i Demon Altar do czegoś służy. To poczekajcie. Mamy pocisków. Dobra, teraz mamy pociski. Bo tak się zastanawiałem, co się stanie, jak skończą nam się pociski, co ja wtedy zrobię. No właśnie, już wiem, co zrobię. Dokupię ich trochę u tego pana. Arms Dealer się nazywał. Okej. Zielony, żeloslajmie, żeloslajmie, ja się chcę. Żeloslajmie dodasz. Okej. Żeloslajmie, bo ja potrzebuję hajsu na żelo, z żeloslime'ów i innych takich typów, żeby mieć na tamtego mini sharka. Tak, to jest mini shark.
Yy, bo z tym mini shark to chyba dobry jest, z tego co wiem. I co, i wyjdzie yy, długi, tak jak mnie prosiliście. Ała. Długi i fajny odcinek, proszę bardzo. O, jeszcze tutaj złoto dostałem z mojego trupa. Yy, z mojego truchła. Tutaj. O, jest Demon Altar. I możemy zrobić sobie slime crowna. O nie, coś przyszło. Coś tu przyszło, coś tu przyszło, coś tu przyszło. To to jest, to jest, to, to jest, przypomina mi bossa, którego przypadkiem ubudziliśmy przypadkiem w poprzednim odcinku. Tylko że takie trochę mniejsze. Pokonam cię z mojego muszkietu, który ma tysiąc pocisków. I ciebie też. A masz, a masz. A masz, a masz, a masz. Teraz to mi nie szkoda w ogóle tego. No trochę mi szkoda jednak. Ale no co tam? Mamy hajsa. Mamy pociski. Yy, teraz muszę się stąd wydostać na powierzchnię, bo nie wziąłem Rico. Nie mamy Rico, dobrze. I teraz zobaczmy, to przywołuje King Slime'a. Czy ja, chcę, czy ja chcę się z tobą bić? Chyba tak. Gdzie ty? O, tu jesteś, dzień dobry. O, nie! Co ty? Jak ty się teleportujesz? To jest nie fair, to jest nie fair. Ja się nie teleportuję. I jakoś z tobą walczę. O nie, ucieczka, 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 ucieczka. Ucieczka, dobrze. pięćdziesiąt osiem. To robi damage. To, to go robi, to go, to go robi. To go robi. A! pięć. Walimy go. Pokonamy cię. Ty, King Slime. Czy jak ty tam jesteś? A, a boję się ciebie. Nie, nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Sły- Pewnie słyszycie teraz mój spam click normalnie. Ty masz dwa tysiące życia. To jest, to jest łatwiejsze niż ten boss, którego biliśmy w poprzednim odcinku. To jest o wiele łatwiejsze, to jest super, to jest łatwe, to jest easy. To się da zrobić, to się da zrobić, to się da zrobić, to się da zrobić. To się da zrobić, to się da zrobić, to się da zrobić. Jest! Wygraliśmy. Wygraliśmy. Okej, udało się, wygraliśmy to. Dostaliśmy Solidify i Ninja Shirta. Ninja Shirta sobie wezmę, bo więcej defensa. X D, dobra, udało się. I Slime Guna dostałem. Co to robi ten slime? Da, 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 da.
I co, mi zużywa żel? Nie, nie zużywa mi żelu. I to zadaje za damage? Nie, to po prostu strzela. Po prostu tak dla beki. Dla beki. I teraz tego tutaj cosia, dużego dosyć. I co mogę? Nic nie mogę dzięki temu zrobić. Ale dostałem siedem, mam siedem gold coinów. Dobra, idę do tego typa jeszcze więcej sprzedać yy, mu rzeczy. Albo czekaj, a u ciebie to leci za wyższą cenę? Nie wiem, niepotrzebny mi ten slime gun. Albo nie, potrzebny jednak. Wiem, że to nic nie ma ceny, ale ci dam. Niepotrzebne mi. To ci dam. To ci dam. To ci dam. To ci dam. Wszystko ci dam za chwilę, no. To ci dam. No dobra. To jeszcze możemy coś od niego... Coś, coś ci dać? Ile mamy tych silvercoinów? trzydzieści dwa i siedem złotych. To jest jakiś dramat. Ja to chcę, ja, ja chcę to coś. Ja chcę tam to coś. Zobacz, ja, ja, ja to coś chcę. To coś. Dokładnie. Nie to coś. To nie, to, tego nie chcę. To chcę. To tak średnio, ale wiem, że mógłbym to kupić, ale nie chcę. Ja chcę to coś. Mini Shark. Yy, bardzo szybki i trzydzieści trzy procent szansy, że nie, że nie zużyje mi ammo. No dobrze, to jest akurat fajne, że jest trzydzieści trzy procent szansy. Nie. Mogłem ci trochę rzeczy posprzedawać. Ale dobra, myślę, że dzisiaj na tyle. Dzisiaj sobie postrzelę sobie na sam dobry koniec odcinka, postrzelę sobie z muszkietu kolika, bo czemu by nie. Widzimy się w następnym odcinku. Miejmy nadzieję, że wtedy będę miał Hajsana, tego mini sharka, bo on jest super, ja go chcę. Widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!